Cisza. To było pierwsze, co sobie uświadomił. Nie była to jednak cisza pokoju, cisza braku dźwięku. To była cisza absolutna, gęsta i ciężka jak ołów, wypełniająca pustkę, która kiedyś była jego umysłem. Adrian Sterling istniał w tej nicości, zawieszony w bezczasowej otchłani. Pamiętał ostatnie chwile przedtem, oślepiające światła nadjeżdżającej ciężarówki, pisk opon na mokrym asfalcie, a potem gwałtowne, miażdżące uderzenie, które wyrwało go z luksusowego wnętrza jego samochodu i rzuciło w tę właśnie nicość. Był prezesem, milionerem, człowiekiem, którego słowo mogło z dnia na dzień tworzyć i niszczyć fortuny. Jego życie było precyzyjnie skonstruowanym mechanizmem, w którym każda minuta miała swoją cenę, a każda relacja była transakcją. Miłość, przyjaźń, rodzina to wszystko były dla niego abstrakcyjne pojęcia, aktywa lub pasywa w bilansie życia. Teraz, w tej głuchej pustce, całe jego bogactwo, cała jego władza były bezwartościowe. Był tylko dryfującą świadomością w morzu czerni. Czasami przez tę czerń przebijały się strzępy wspomnieć. Widział twarz swojej matki, rozczarowaną, gdy po raz kolejny nie przyjechał na święta, bo finalizował ważną umowę w Tokio. Słyszał głos swojego brata, proszącego o pożyczkę na leczenie żony, którą zbył chłodnym poleceniem skontaktowania się z jego asystentem. Widział szeregi bezimiennych twarzy pracowników, których zwalniał bez mrugnięcia okiem, bo liczby w arkuszu kalkulacyjnym się nie zgadzały. Te wspomnienia nie przynosiły żalu. Żal był emocją, a on dawno wykorzenił emocje jako nieefektywne. Przynosiły tylko potwierdzenie, że żył tak, jak chciał samotnie, na szczycie, bez zbędnego balastu. A jednak, w tej nieskończonej ciszy, samotność nabrała nowego, przerażającego wymiaru. Jego ciało leżało w sterylnie białym, prywatnym pokoju na ostatnim piętrze najlepszego szpitala w mieście. Podłączony do sieci rurek i monitorów, był jedynie obiektem, cennym aktywem, które najlepsi lekarze próbowali uratować. Jego siostrzeniec, Krystian, odwiedzał go regularnie. Adrian nie mógł go widzieć ani słyszeć, ale jego obecność była jak zimny, metaliczny dotyk. Krystian nie przychodził z troski. Przychodził z niecierpliwością, rozmawiając z prawnikami przez telefon tuż przy łóżku wuja, omawiając procedury ubezwłasnowolnienia i przejęcia kontroli nad Imperium Sterlinga. Do tego pokoju, sanktuarium nowoczesnej medycyny i wielkich pieniędzy, wchodziła codziennie Elżbieta. Była sprzątaczką, kobietą niemal niewidzialną dla personelu i gości. Poruszała się cicho, z sumiennością wykonując swoją pracę. Zmiatała kurz z aparatury podtrzymującej życie, myła podłogę, na której stawały buty warte więcej niż jej roczna pensja, i opróżniała kosz na śmieci, do którego trafiały opakowania po luksusowych prezentach, których pacjent i tak nie mógł zobaczyć. Pewnego popołudnia Elżbieta musiała zostać dłużej. Zepsuła się maszyna czyszcząca na innym oddziale i musiała nadrobić zaległości. Jej sześcioletnia córka, Maja, czekała na nią w pokoju socjalnym, ale nuda w końcu zwyciężyła.
Maja była cichym, ciekawskim dzieckiem o wielkich, poważnych oczach. Wiedziała, że nie wolno jej przeszkadzać mamie w pracy, ale korytarz był taki długi i pusty, a jedne z drzwi były lekko uchylone. Zajrzała do środka. Zobaczyła wielkie łóżko i człowieka, który w nim spał. Wyglądał jak śpiący król z jednej z jej bajek, miał mocne rysy twarzy, choć teraz jego skóra była blada, a wokół niego pikały i szumiały dziwne maszyny. Nie czuła strachu, tylko ciekawość i dziwny rodzaj współczucia. Wyglądał na bardzo samotnego. Wślizgnęła się do środka i podeszła do łóżka na paluszkach. Przyglądała mu się przez dłuższą chwilę. Potem, bardzo cicho, zaczęła mu opowiadać. Opowiedziała mu o swoim dniu w przedszkolu, o tym, że narysowała dzisiaj żyrafę z bardzo, bardzo długą szyją i o tym, że pani pochwaliła jej rysunek. Opowiedziała mu o wiewiórce, którą widziała w parku i o tym, jak zgubiła swoją ulubioną czerwoną kredkę. Wewnątrz swojej czarnej fortecy Adrian po raz pierwszy od tygodni poczuł coś innego niż pustkę. To było jak ukłucie szpilki w grubym pancerzu, ledwo wyczuwalne, ale niezaprzeczalne. Cienki, delikatny głosik, który zdawał się docierać z niewy odległości. Nie rozumiał słów, ale melodia tego głosu niosła ze sobą coś, czego nie czuł od dzieciństwa, niewinność. Kiedy Elżbieta w końcu znalazła córkę, zbladła z przerażenia. Złapała Maję za rękę i wyszeptała przeprosiny w stronę nieprzytomnego mężczyzny, po czym szybko wyprowadziła dziecko z pokoju. Złajała ją na korytarzu, tłumacząc, że nie wolno wchodzić do pokoi pacjentów. Maja spuściła głowę, ale w jej sercu zakiełkowała myśl, ten pan jest bardzo samotny i potrzebuje przyjaciela. Od tamtego dnia wizyty Mai stały się ich małym sekretem. Kiedy Elżbieta sprzątała pokój Adriana, Maja siadała cichutko na krześle w rogu i opowiadała mu swoje historie. Czasami przynosiła swoje rysunki, kładąc je na szafce nocnej, żeby mógł je zobaczyć, kiedy się obudzi. Mówiła mu o kolorach, których użyła, i o tym, co przedstawiają obrazki. Dla Adriana te wizyty stały się jedynymi punktami orientacyjnymi w bezkresnym oceanie śpiączki. Głos dziewczynki był jak latarnia morska. Zaczął na niego czekać. Czerń w jego umyśle zaczęła rzednąć, ustępując miejsca szarości, a w tej szarości, pod wpływem jej opowieści, zaczęły pojawiać się kolory. Kiedy opowiadała o czerwonej krętce, widział plamę szkarłatu. Kiedy mówiła o słońcu, czuł ulotne ciepło na twarzy. Pewnego dnia Maja była szczególnie odważna. Jej mama myła akurat okno, odwrócona do nich plecami. Dziewczynka podeszła do łóżka i położyła swoją małą, ciepłą dłoń na jego dużej, chłodnej ręce. W tym momencie w umyśle Adriana coś pękło.
Dotyk był jak uderzenie pioruna. Przez jego świadomość przetoczyła się fala obrazów i uczuć. Nie były to już jego własne, cyniczne wspomnienia. Zobaczył świat oczami Mai, park skąpany w słońcu, radość odnalezienia zgubionej kredki, smak truskawkowych lodów. Poczuł czystą, niczym nieskażoną radość, a zaraz po niej potężną falę wstydu za swoje puste, zimne życie. Po raz pierwszy zapragnął czegoś więcej niż tylko władzy i pieniędzy. Zapragnął poczuć to ciepło, które płynęło z dłoni małej dziewczynki. Ich sekret nie mógł jednak trwać wiecznie. Któregoś popołudnia, gdy Maja właśnie kończyła opowieść o kocie sąsiadów, który potrafi otwierać drzwi, do pokoju wszedł Krystian. Jego twarz wykrzywił grymas obrzydzenia, gdy zobaczył dziecko siedzące przy łóżku wuja. Co to ma znaczyć? Warknął, a jego głos był jak zgrzyt metalu. Elżbieta odwróciła się gwałtownie, upuszczając ścierkę. Zamarła, przerażona. Kim jesteś i co to dziecko tu robi? Ja, ja sprzątam ten pokój. To moja córka, ona tylko, zaczęła się tłumaczyć drżącym głosem. Twoja córka? Krystian zaśmiał się pogardliwie. Czy ty sobie zdajesz sprawę, kto tu leży? To nie jest publiczny plac zabaw. Nie życzę sobie, żeby jakieś brudne baczory kręciły się wokół mojego wuja. Rozumiesz? Zabieraj ją stąd i żeby mi się to więcej nie powtórzyło. Maja skuliła się, a w jej oczach pojawiły się łzy. Słowa Krystiana były ostre i raniące. Elżbieta, blada jak ściana, chwyciła córkę za rękę i niemal wybiegła z pokoju, szepcząc przeprosiny. Gniew Krystiana nie minął. Zszedł do administracji szpitala i zażądał natychmiastowego zwolnienia Elżbiety. Oskarżył ją o narażanie pacjenta i naruszenie wszelkich zasad. Jego status i pieniądze, które płacił za pobyt wuja, sprawiły, że potraktowano go z najwyższą powagą. Następnego dnia, gdy Elżbieta przyszła do pracy, została wezwana na dywanik. Przełożona poinformowała ją, że w związku ze skargą rodziny pana Sterlinga zostaje zawieszona. Dostała zakaz zbliżania się do ostatniego piętra. Dla samotnej matki oznaczało to katastrofę. Adrian, pogrążony w swojej wewnętrznej szarości, odczuł nagłą, dotkliwą ciszę. Głos, który stał się jego kotwicą, zniknął. Czekał na niego, ale przychodziły tylko pielęgniarki ze swoją profesjonalną obojętnością i Krystian ze swoim jadowitym szeptem o interesach. Czerń zaczęła wracać, gęstsza i bardziej przytłaczająca niż wcześniej. Po raz pierwszy w życiu poczuł prawdziwą rozpacz. Maja nie mogła zrozumieć, dlaczego nie może już odwiedzać śpiącego pana.
Mama była smutna i płakała po nocach. Dziewczynka czuła, że to przez tego złego człowieka, który na nie krzyczał. Postanowiła, że musi coś zrobić. Musi pożegnać się ze swoim przyjacielem. Kilka dni później, korzystając z zamieszania na korytarzu, wymknęła się matce, która rozmawiała z byłą koleżanką z pracy. Małe nóżki poniosły ją znajomą trasą do windy, a potem na ostatnie piętro. Wiedziała, że łamie zakaz, ale czuła, że musi to zrobić. W pokoju Adriana panował półmrok. Maja podeszła do łóżka. Mężczyzna wyglądał jeszcze bardziej blado i samotnie niż wcześniej. Przepraszam, że nie przychodziłam, szepnęła. Mama ma kłopoty. Ten zły pan na nas nakrzyczał. Chyba już nigdy nie będę mogła pana odwiedzić. Po jej policzku spłynęła łza i kapnęła na jego dłoń. Chciałam tylko powiedzieć do widzenia. I dać panu to, wyciągnęła z kieszeni pognieciony rysunek. Przedstawiał słońce z uśmiechniętą buzią. Żeby panu nie było tak ciemno, wcisnęła kartkę w jego bezwładną dłoń. W tym momencie stało się coś niezwykłego. W umyśle Adriana rozpacz i tęsknota za głosem dziewczynki skumulowały się w jedną, potężną wolę. Chciał jej powiedzieć, żeby została. Chciał ją obronić przed tym zimnym, okrutnym światem, który sam stworzył i którego Krystian był idealnym produktem. Skupił całą swoją świadomość, całą energię w jednym punkcie. W swojej dłoni. Palce, które od miesięcy były nieruchome, drgnęły, zaciskając się delikatnie na pogniecionej kartce papieru. Maja wstrzymała oddech. Spojrzała na jego rękę, potem na jego twarz. A potem, bardzo powoli, powieki Adriana Sterlinga zadrżały. W tej samej chwili do pokoju weszła pielęgniarka, żeby sprawdzić aparaturę. Zobaczyła dziewczynkę przy łóżku i już miała ją skarcić, gdy jej wzrok padł na monitor pracy serca. Tętno pacjenta, od tygodni miarowe i powolne, gwałtownie przyspieszyło. Spojrzała na jego twarz i zobaczyła to samo co Maja, drżenie powiek, ledwo zauważalny skurcz mięśnia przy ustach. O mój Boże, wyszeptała i nacisnęła przycisk alarmowy. W ciągu kilku minut pokój wypełnił się lekarzami. Nikt nie zwracał uwagi na małą dziewczynkę, która stała w kącie, przyciskając dłonie do ust. Lekarze świecili Adrianowi latarką w oczy, mówili do niego, sprawdzali odruchy. A on, po raz pierwszy od wypadku, reagował. Słabo, ledwo, ledwo, ale reagował. Wiadomość o nagłej poprawie stanu zdrowia Adriana Sterlinga wstrząsnęła szpitalem i dotarła do Krystiana w trakcie spotkania z prawnikami. Był wściekły i zdezorientowany. Natychmiast pojechał do szpitala. Zastał przed pokojem wuja zgromadzenie lekarzy, podekscytowanych i rozmawiających o cudzie.
Kiedy wszedł do środka, zobaczył coś, co zmroziło mu krew w żyłach. Adrian miał otwarte oczy. Jego spojrzenie było mętne i nieobecne, ale patrzył. A obok łóżka stała pielęgniarka, trzymając za rękę córkę sprzątaczki. Co ona tu robi? Syknął Krystian, wskazując na Maję. Zanim ktokolwiek zdążył odpowiedzieć, z łóżka dobiegł dźwięk. Był to chrapliwy, ledwo słyszalny szept, wysiłek, który sprawił, że na czole Adriana pojawiły się krople potu. Ale słowa były wyraźne. Zostaw ją. Wszyscy w pokoju zamarli. Główny lekarz, doktor Nowak, spojrzał na Krystiana, potem na Adriana, a na końcu na przerażoną Maję. Coś w jego głowie zaczęło się układać w logiczną całość. Pielęgniarka opowiedziała mu wcześniej, że znalazła dziewczynkę przy pacjentce tuż przed tym, jak zaczął wykazywać oznaki przytomności. Krystian zbladł. To niedorzeczne. On majączy. Ta kobieta i jej dziecko powinny mieć zakaz zbliżania się do tego miejsca. Ale doktor Nowak zignorował go. Podszedł do Adriana. Panie Sterling, czy pan mnie słyszy? Proszę mrugnąć, jeśli pan rozumie. Adrian powoli zamknął i otworzył oczy. Czy chce pan, żeby ta dziewczynka została? Zapytał lekarz, wskazując na Maję. Kolejne powolne mrugnięcie. Twarz Krystiana przybrała fioletowy odcień. Jego plany, tak bliskie realizacji, rozpadały się na jego oczach. Został zdemaskowany nie przez prawników czy rywali biznesowych, ale przez sześcioletnie dziecko i człowieka, który powinien być warzywem. Wycedził przez zęby przekleństwo i wypadł z pokoju. Wiadomość o cudownym wybudzeniu milionera stała się sensacją. Ale prawdziwa historia, szeptana po szpitalnych korytarzach, była jeszcze bardziej niezwykła. Opowiadała o małej dziewczynce, która swoimi opowieściami i prostą dobrocią przywróciła człowieka z krawędzi nicości. Proces powrotu do zdrowia Adriana był długi i żmudny. Musiał na nowo uczyć się mówić, poruszać, jeść. Ale miał motywację, jakiej nigdy wcześniej w życiu nie posiadał. Każdego dnia do jego pokoju przychodziła Maja, tym razem już za oficjalnym pozwoleniem, a nawet zachętą lekarzy. Siadała przy jego łóżku i czytała mu książki, a on słuchał, a w jego oczach, które kiedyś wyrażały tylko chłód i kalkulacje, teraz gościła czułość. Elżbieta została natychmiast przywrócona do pracy, wraz z oficjalnymi przeprosinami od dyrekcji szpitala i ofertą awansu. Adrian, gdy tylko odzyskał mowę na tyle, by móc prowadzić rozmowę, wezwał ją do siebie. Poprosił, by została jego osobistą asystentką i opiekunką domu, oferując pensję, która przyprawiła ją o zawrót głowy. Chciał, żeby ona i Maja już nigdy nie musiały się o nic martwić. Krystian został całkowicie odsunięty.
Adrian, za pośrednictwem swoich prawników, zerwał z nim wszelkie kontakty i wydziedziczył go, przekazując cały swój majątek na nowo powstałą fundację charytatywną imienia Mai, wspierającą chore i potrzebujące dzieci. Minął rok. Posiadłość Adriana Sterlinga, niegdyś zimna i pusta jak muzeum, tętniła życiem. W ogromnym ogrodzie, gdzie kiedyś rosły tylko idealnie przycięte, egzotyczne rośliny, teraz znajdowała się huśtawka i piaskownica. W salonie, na hebanowym fortepianie, stały rysunki Mai oprawione w proste ramki. Adrian, poruszający się teraz o łasce, ale w pełni sprawny, siedział na tarasie, obserwując Maję, która biegała po trawie z psem, którego jej podarował. Elżbieta przyniosła lemoniadę i usiadła obok niego. Patrzyli w milczeniu na roześmiane dziecko. Wiesz, odezwał się Adrian, a jego głos był teraz ciepły i spokojny. Przez całe życie gromadziłem rzeczy. Firmy, nieruchomości, dzieła sztuki. Myślałem, że to jest właśnie wartość. Że to jest sukces. A potem leżałem w tej ciemności, mając absolutnie nic. I wtedy przyszła twoja córka. Nie przyniosła mi niczego, co można kupić. Przyniosła mi opowieść o zgubionej krętce. I to okazało się cenniejsze niż wszystko, co kiedykolwiek posiadałem. Spojrzał na Elżbietę, a w jego oczach była szczera wdzięczność. Dziękuję, że wychowała się na tak wspaniałą osobę. Oboje uratowaliście mi życie. Nie tylko to fizyczne. Elżbieta uśmiechnęła się delikatnie. To Maja. Ona po prostu ma takie serce. Widzi dobro w ludziach, nawet gdy oni sami go w sobie nie widzą. W tym momencie Maja podbiegła do nich, trzymając w ręku garść polnych kwiatów. Wręczyła je Adrianowi. Dla ciebie, wujku Adrianie, powiedziała. Formalnie był jej opiekunem prawnym, ale dla niej był po prostu wujkiem. Adrian wziął kwiaty i przytulił dziewczynkę. Wdychał zapach jej włosów i polnych stokrotek i po raz pierwszy w swoim długim, skomplikowanym życiu poczuł się prawdziwie, bezgranicznie bogaty. Zrozumiał, że musiał stracić wszystko, by zyskać to, co najważniejsze. Rodzinę, której się nie wybiera przez więzy krwi, ale przez więzy serca. A jego serce, skute lodem przez dekady, w końcu zaczęło bić na nowo, rozgrzane ciepłem małej dłoni i słońcem narysowanym na pogniecionej kartce papieru.